Stalowowolska Świątynia Sztuki, Muzeum Regionalne od ponad dwudziestu lat z sukcesami pracuje na swój wizerunek i miano jednego z najwspanialszych obiektów kulturalnych w regionie i Polsce. Potwierdzeniem tego statusu są niezliczone wydarzenia wystawiennicze, ogromne rzesze odwiedzających i prestiżowe nagrody. Z takim dorobkiem rozpoczęła pracę na stanowisku dyrektora pani Aneta Garanty.
Dzięki tym rozlicznym nagrodom, tym branżowym, szczególnie jeśli chodzi o nagrodę Sybilla, tą typowo muzealniczą, ale i wiele innych, na pewno jesteśmy rozpoznawalni w Polsce, doceniani właśnie za bardzo dobre wystawy z zakresu sztuki.
Na swoim koncie muzeum ma nieskończoną ilość wspaniałych wystaw, wydarzeń, szeroką edukację. Przykład to choćby ta wystawa prezentująca piękno i różnorodność regionalnego wzornictwa ludowego, promująca twórców z regionu, takich jak pan Tomasz, którzy mają okazję zaprezentować swoje dzieła z obszaru metaloplastyki.
Na wystawę udało mi się zrobić lustro z wzorami lasowiackimi. Jest to połączenie drewna i kutej miedzi oraz dwie bransoletki również z wzorami, które występują na mankietach koszuli lasowiackiej.
To nie jedyny przykład wystawy dedykowanej promocji regionu lasowiackiego. W głównej siedzibie muzeum przy ulicy Sandomierskiej na gości czeka stała ekspozycja dokumentująca historię regionu. To prawdziwa lekcja naszej przeszłości, ale i teraźniejszości. Wie o tym doskonale pani Elżbieta Skromak, etnolog, kurator wystaw, autorka książek.
Kultura ludowa Lasowiaków to temat bardzo żywy nadal i przede wszystkim to bogactwo dzisiaj można nadal właśnie pięknie prezentować, odkrywać. Bardzo piękne tradycje, kulinaria, stroje ludowe, folklor. To są bardzo ciekawe aspekty naszego dziedzictwa i o tym trzeba przypominać, można powiedzieć, cały czas.
A to kolejny przykład wspaniałej pracy muzealników. Wystawa Puszcza Sandomierska, obrazująca jeden z najpiękniejszych kompleksów przyrodniczych Polski. O niej i nie tylko o niej, jak zawsze barwnie opowiada znany już wszystkim przewodnik, autor wystaw, edukator Marek Wiatrowicz.
Kiedyś rzeczywiście Puszcza Sandomierska między innymi była um, nieprzebranymi um, zespołami lasów w zasadzie, z bagnami i rzekami absolutnie niedostępnymi dla człowieka. Zwierzęta różnorodne od e, malutkiej orzesznicy aż do o, ogromnych żubrów i to całej rodziny. Można zobaczyć jelenie, borsuki, można zobaczyć coś absolutnie unikatowego, mianowicie czaszkę tura, zwierzęcia, które nie istnieje już, wymarło ponad trzysta, trzysta lat temu, a tutaj oryginalna czaszka, być może jedyna szansa w życiu, żeby zobaczyć coś takiego.
Mając na względzie udostępnianie eksponatów związanych z dziejami regionu, nowo utworzoną galerię nazwano imieniem pochodzącego z Rozwadowa wybitnego malarza Alfonsa Karpińskiego.
gdzie oprócz ekspozycji jego wspaniałych obrazów działa szkoła malarstwa i rysunku. Galeria Karpińskiego to unikatowe miejsce na mapie Polski. Za cel postawiła sobie innowacyjną edukację najmłodszych. Ta fotograficzna wystawa to efekt wcielania się przedszkolaków w bohaterów najsłynniejszych dzieł malarskich.
Wystawa nazywa się Małe Misie Wielka Sztuka i prezentuje przedszkolaki, które odtwarzają wielkie dzieła wielkich artystów. Na przykład Gierymski, Pomarańczarka, Mona Lisa, Wyspiański. Te wszystkie wielkie nazwiska Państwo mogą znaleźć tutaj na wystawie.
A to już kolejna muzealna placówka, jedyne w Polsce Muzeum Centralnego Okręgu Przemysłowego, którego otwarcie zaplanowano na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Zlokalizowane w części przemysłowej miasta przy ulicy Hutniczej ma być nowoczesną dokumentacją historii C O P i Polski lat trzydziestych dwudziestego wieku.
Tam przede wszystkim będą dominowały wystawy techniczne związane z wynalazczością, innowacyjnością. Planujemy także zagospodarowanie tego terenu przed muzeum, które już zasygnalizuje zwiedzającym, turystom podróżującym, co w tym budynku może się znaleźć.
Muzeum Regionalne ulokowane w neoklasycystycznym osiemnastowiecznym Zamku Lubomirskich to ambasador dziedzictwa regionu i szeroko rozumianej sztuki. Wspaniała wizytówka budująca naszą tożsamość, wysoko pozycjonująca Stalową Wolę. Dlatego z całą pewnością stwierdzić można, że to dobre, bo stalowowolskie.
No przede wszystkim myślę, że miarą sukcesu muzeum jest jednak dobra frekwencja. I to jest mój priorytet, żeby te działania, które podejmujemy, przede wszystkim przyciągnęły publiczność. Nie tylko tą, którą my już mamy od dwudziestoleci w zasadzie, bo mamy takich przyjaciół muzeum, którzy są, którzy są i towarzyszą nam na każdej wystawie, ale przede wszystkim pozyskanie młodych ludzi, żebyśmy byli dla nich tak atrakcyjni jak Kraków czy Warszawa.